Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o serialu Loki. Dowiecie się, jaki jest hype, jaki jest poziom hype'u na ten serial, ale zanim o tym, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. Dzięki platformie Disney Plus MCU ponownie rozkwita. Nie żeby przekwitło, ale wiecie, co mam na myśli. Pierwszy serial WandaVision był ogromnym sukcesem, co do tego nie ma wątpliwości. O serialu i o samej platformie Disney Plus mówiono dosłownie wszędzie, wymyślając kolejne i kolejne teorie. Kolejny serial w kolejce to Falcon i Zimowy Żołnierz, który wydaje się, że przebije oglądalnością przygody Wandy i Visiona. Właśnie pojawił się raport pokazujący, że fani jednak czekają na coś innego niż Falcon i Zimowy Żołnierz czy WandaVision. TV Time podzieliło się statystykami dotyczącymi zainteresowania serialami Disney+. Jak możecie zobaczyć, zainteresowanie serialem Loki jest aż o 67% wyższe od Falcona w tym samym okresie przed premierą. Dla porównania zainteresowanie Falconem jest o 38% wyższe od WandaVision na tydzień przed premierą. Bazując na danych TV Time, serial Loki jest najbardziej oczekiwanym serialem Disney Plus w ogóle. Nic dziwnego, że fani nie mogą doczekać się, aby zobaczyć Toma Hiddlestona w roli boga oszustwa Lokiego. Dane wskazują, że hype otaczający ten serial jest kosmicznie duży, biorąc pod uwagę, że do tej pory dostaliśmy tylko jeden zwiastun, a serial jest 12 tygodni przed premierą. Loki przebył ciekawą drogę w MCU. Zaczynał jako wróg Avengers, a skończył odkupiony w Infinity War. Wielu z nas myślało, że to koniec przygód Lokiego po jego śmierci. Nadzieja wróciła, gdy w Endgame Loki z 2012 wykradł Tesseract i teleportował się w nieznane miejsce. Zamysł serialu jest bardzo ciekawy, ale w podnoszeniu hype'u na serial pomógł też utalentowany Hiddleston, którego po prostu nie da się nie lubić. W komentarzach dajcie mi znać, czy czekacie na Lokiego z premierą w czerwcu 2021. Jeżeli tak, to napiszcie dlaczego, co was przyciąga do tego serialu. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj, skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.